Południowa Polska walczy z żywiołem, walczy z wielkimi powodziami. Zalane są Głuchołazy, zalany został Prudnik, zalana została Nysa. Krapkowice na Opolszczyźnie czekają na wielką wodę. Opole czeka, co będzie. Na Dolnym Śląsku Kłodzko pod wodą, Lądek Zdrój pod wodą, Stronie Śląskie pod wodą. To naprawdę są fatalne, przykre obrazki. Tysiące ludzi straciło dach nad głową. Ludzie mają problemy. Ludzie nie mogą teraz wrócić do swoich domów. Są wielkie szkody spowodowane przez wodę. Ogromne pieniądze samorządy będą musiały włożyć w odbudowę miasteczek, dróg, uliczek w miastach. Naprawdę na to się patrzy bardzo przykro. I tu teraz jest potrzebna bardzo duża i bardzo dobra i skuteczna, szybko docierająca pomoc rządowa. I jeżeli rząd zamierza z rezerwy przeznaczyć na przykład miliard złotych na tę pomoc, ja tego nie będę krytykował. Dobrze, dobrze, niech przeznaczają. Nie będę mówił, czy teraz powinno być więcej, czy mniej i czy dogadywał, tak jak często czytam teraz, że zamiast na Neo TVP to trzeba dać teraz na powodzian. Nie, okej, ja tutaj pominę takie teksty. Dobrze, niech rząd przeznacza pieniądze. Ale słuchajcie, szanowni państwo, ja przeczytałem na stronach Ministerstwa Klimatu i Środowiska, którym zarządza Paulina Hennig-Kloska, jaka jest oferta pomocy m.in. Ministerstwa Klimatu i Środowiska dla ofiar powodzi. No posłuchajcie, szanowni państwo, tego. Tutaj wam pokażę, jak ten wpis wygląda. Słuchajcie. Przeznaczymy także, no oprócz tej standardowej pomocy, około 100 milionów złotych na nisko oprocentowane pożyczki na poziomie 1,5% do 2,5% dla likwidacji skutków powodzi, w tym przede wszystkim na naprawę kanalizacji, naprawę szkód w oczyszczalniach ścieków, naprawę stacji uzdatniania wody pitnej, likwidację szkód na składowiskach odpadów, likwidację szkód w kotłowniach, likwidację skażeń środowiska. Przekazała Paulina Hennig-Kloska, będąc na wizycie w Opolu. I pierwszy komentarz jaki jest. Szymon Janus. Tutaj ze społeczności twitterowej, X-owej, akurat Opolanin. Pyta tak, w sensie państwo polskie pożyczy kasę samorządom na usuwanie skutków klęski żywiołowej? No to jest pierwszy komentarz, tak? Potem jest obelga, to Bartosz Lewandowski, mecenas. Czy zabezpieczeniem pożyczki będzie weksel, hipoteka czy przewalenie nieruchomości na zabezpieczenie? Pyta. Konrad Berkowicz, poseł Konfederacji. Czyli tak, przez waszą nieudolność ludzie potracili majątki, a teraz będą musieli się zadłużyć na procent, aby ten majątek odzyskać? <laughs> Jan Kanthak, poseł Suwerennej Polski. Zero zdziwienia. Jak mówiła ich koleżanka partyjna Róża Grafin von Thun, jak wiadomo, tani kredyt jest najbardziej opłacalną rzeczą na świecie. No i takich komentarzy mamy bardzo dużo, no bo szanowni państwo, czyli ministerstwo będzie dzień po tym, jak doszło do zalania tylu miejscowości, doszło do tylu szkód i cierpienia tak wielu obywateli, ministerstwo mówi, będzie dla was mała pożyczka. Mała, nisko oprocentowana pożyczka. 100 milionów złotych przeznaczamy na tanie pożyczki. Przecież to jest jakiś absurd. W tym momencie jeszcze mówić ludziom, że się mogą zadłużyć, żeby wyremontować po kataklizmie, po klęsce żywiołowej swoje domy. To, co wyprawia się w Ministerstwie Klimatu i Środowiska, to jest jeden wielki skandal. Tam jest jeden wielki chaos w zarządzaniu, chaos komunikacyjny. Pani Paulina Hennig-Kloska i wiceminister Urszula Zielińska, no one pokazują, że kompletnie nie potrafią zarządzać i w kryzysie tym bardziej nie potrafią się sprawdzić. Mam nadzieję, szanowni państwo, że dojdzie do dymisji. Ja już tutaj mówiłem na kanałach Analiza Polityczna. Potrzebna jest dymisja Pauliny Hennig-Kloski. To jest zbyt ważne ministerstwo, żeby osoba, która ma po prostu ewidentne problemy z zarządzaniem tym ministerstwem, osoba, która nie ma pojęcia na temat kwestii związanych z ochroną środowiska, kwestii związanych z prądem, z klimatem, z zarządzaniem wodami, żeby taka osoba rządziła w tym ministerstwie. Przez to mamy same problemy. To też jest, przypuszczam, taka osoba, taka minister, która tam nie jest decyzyjna, no bo pewnie o wszystkim decyduje z góry premier Donald Tusk. Nie wiem tego, tak przypuszczam, po tym jak widzę, jak Paulina Hennig-Kloska zarządza. Mamy chaos w państwie, ale pamiętajcie, szanowni państwo, będziecie mogli wziąć tanią pożyczkę, jeżeli jesteście poszkodowanymi przez powódź. Dramat.